Whoa! Whoa!
Good morning, good morning. Sunbeams will soon smile through. Good morning, good morning to you.
Hocus pocus, hocus pocus, hocus pocus, if I can.
Good morning, good morning. Sunbeams will soon smile through. Good morning, good morning to you.
Good morning, good morning. Sunbeams will soon smile through. Good morning, good morning to you.
Wiesz, co to jest?
No miś.
Wiesz, co my robimy tym misiem? My odpowiadamy żywotnym potrzebom naszego społeczeństwa. To jest miś na miarę naszych możliwości. Wiesz, co my robimy tym misiem? My otwieramy oczy niedowiarkom. Mówimy, to jest nasze, przez nas zrobione i to nie jest nasze ostatnie słowo. Więc krótko o sobie, ja jestem Wojtek i
Krótko o mnie, jestem Bartek.
dzisiaj zdradzę zasady działania naszej sztuczki na mikrobicie.
Moim hobby jest programowanie w Pythonie.
Tak. Całą przygodę z mikrobitem zaczęliśmy od rozpakowania, nauki zasady, nauki tego, jak działa nasz ten mikrobit, kontrolery, kable, jak nie usmażyć kolegi przy okazji tym kontrolerem. Następne parę nocek spędziliśmy na nauce Pythona, który nie okazał się wężem kolegi, tylko programem do programowania.
<laughs> Wojtek, proszę.
Po kilku ugryzieniach Pythona i zwarciach zaczęliśmy prowadzić nasz piękny program.
Lubię różne rzeczy. Jestem ciekawy, ciekawski.
Moim celem teraz w życiu jest zarobienie miliarda złotych z naszej nowej pracy oraz wygranie tego konkursu.
Zasada działania programu jest taka. Na obu naszych mikrobitach jest losowana cyfra. Następnie ona jest przesuwana radiowo do drugiego mikrobita. Następnie są porównywane te cyfry i zależnie od tego, czy różnica cyfry jest większa od zera, czy jest równa zeru, jest wyświetlane albo serduszko, albo minka smutna i do tego są jeszcze odpowiednie muzyczki dodane.
Z programem, który napisaliśmy, no, łączymy przyszłość naszą. Nie uczymy się już nawet.
I to jest cała nasza sztuczka.
Przepraszam.